Cześć, witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów mi Adek. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a przede mną znajduje się ciągnik Zetor Forterra H D sto trzydzieści, który właśnie jest odbierany przez klienta. Serdecznie zapraszam Państwa na kolejny odcinek z serii Rolnik wybrał Zetora na moim kanale. Jedziemy z tematem. Klient, moi drodzy, właśnie odbywa pierwszą jazdę swoim nowym ciągnikiem. Ciągnik Forterra H D sto trzydzieści o mocy stu dwudziestu siedmiu koni mechanicznych. Jest to najmniejszy model serii Forterra H D. W tym przypadku mamy zastosowane opony marki Mitas. Z tyłu sześćset na sześćdziesiąt pięć trzydzieści osiem cali i czterysta osiemdziesiąt sześćdziesiąt pięć dwadzieścia cztery cale z przodu. Ciągnik, wiadomo, jest to najbogatsza Forterra, która ma już amortyzowaną oś i kabinę, elektrohydrauliczny rozdzielacz, no i w tym przypadku mamy również zamontowany przedni tuz marki Radius. Kolejna Forterra H D w tym roku sprzedana i odbierana przez klienta.
Żeby się zablokował. Aha.
No i jesteśmy w kabinie Forterry H D sto trzydzieści, jest ze mną Marek, nowy właściciel tego ciągnika.
Witam.
No i Marku, powiedz mi, dlaczego wybór padł na ten ciągnik, dlaczego Forterra H D sto trzydzieści, na jakim areale będzie pracować i w jakim sprzęcie?
Tak, generalnie Zetory w naszym gospodarstwie są już od około trzydziestu lat. E, zarówno starszy model, jak i młodszy z dwa tysiące dwunastego e, odznaczają się bezproblemową eksploatacją. E, I dlatego szukałem ciągnika właśnie teraz na e, nowego. Wybór padł na Zetora, ponieważ e, w tej, w tej, w tym przedziale cenowym ma według mnie najwięcej do zaoferowania. E, będzie pracował na około pięćdziesięciu hektarach e, ziemi. E, wiadomo, do ciężkiej pracy, bo to jest już e, ciężki sprzęt i muszę sobie, dobra, w czasie jazdy. Jednak to sprzęgło jeszcze jestem nie przyzwyczajony.
Powoli. Trzeba wyczuć ciągnik nowy, wiadomo.
No właśnie, no tutaj jest ten.
Wszystko.
Idziemy na stację. Eee, no i generalnie to widzę właśnie, że te ciągniki nie sprawiają problemów, są e, mocne, wytrzymałe i, i dobrze się generalnie nimi e, jeździ, prowadzi, wykonuje różne prace polowe. I tak, i dieselek.
Z tamtej strony zbiornik mamy, przypomnę.
A, tylko tu jest ten. E,
Tutaj właśnie mamy ten, odwrotnie by trzeba było zajechać jedynie.
od tyłu.
Jedynie by trzeba było tyłem.
Poczekamy na...
Tak, i wiadomo tutaj nowy design by Pininfarina, tak?
Tak, zgadza się.
Też robi robotę. <laughs>
No na pewno te Zetorki bardziej przyciągają uwagę jak kiedyś.
Aha, no i też sprawdzona jednostka, bo to jest silnik zetorowski cztery, tam sto pięćdziesiąt sześć, tak?
Tak, tak, tak.
Tak, więc no już są te, te silniki bardzo dobrze znane i, i trwałe.
Dokładnie. No, tanie, tanie w eksploatacji, trwałe, no nie?
Trwałe, tak, tyle czasu co...
Do zetorowskich silników, no to filtry nie są w ogóle drogie.
Tak, filtry, oleje, przeglądy to tak, takie są właśnie.
Tak, to Zetor, Zetor jest ogólnie tani w eksploatacji w porównaniu do innych zachodnich producentów.
Tak, zwłaszcza, że tutaj to mamy ten już trochę bardziej rozbudowany panel. Trochę się będzie trzeba jeszcze tam nauczyć. <laughs>
Wiadomo, jak to z nowym ciągnikiem bywa, ale to Zetor nie jest aż na tyle skomplikowanym ciągnikiem, żeby będzie pikać, bo hamulec ręczny.
Dokładnie. Wyłącz na chwilę. Hamulec. Dobra.
Hamulec ręczny. Kabina jest obszerna.
Tak, no i miękka oś. A ta miękka oś się jakoś załącza pewnie.
Miękka oś. Yy, tutaj chyba są trzy tryby, jak mi Krzysztof opowiadał, z tego co pamiętam.
Aha, później będę musiał sobie tutaj to...
Yy, tak, yy, te dwa guziki. Blokada, yy, na właśnie, znaczy nawet trzy, bo tutaj mamy pierwszą automatykę, drugi blokadę yy, i trzeci możemy podnosić góra-dół.
A tutaj, czy? Aha. <clears throat>
Bo ten na przykład środkowy to jest od automatyki skrzyni biegów, te trzy półbiegi pod obciążeniem. Tam, yy, no trzeba ustawić, tam w instrukcji jest opisane.
Aha. Oj, uwaga. Się zabezpieczenie.
Sie, sie, siedzonko zabezpieczenie.
Zabezpieczenie się. <laughs> Trochę poszło.
<laughs> Siedzonko zabezpieczenie się otworzyło. I Adek zjechał. E, no i tam trzeba będzie po prostu sobie ustawić, na ilu obrotach będzie się zmieniało do góry, do, do góry i na dół pół, połówki, tak?
<clears throat> Mhm. Aha, no tak.
No i mamy automatykę przedniego napędu, załączone na stałe i automatyka.
A przedni też tuz to będzie tutaj, tutaj tymi się reguluje pewnie, tak?
Przedni tuz, tak, tutaj te, ten joystick, jak dobrze pamiętam, dwie sekcje hydrauliki powinien obsługiwać.
Tą wajchą.
Jak się go, jak się go załączy...
Mhm, dobra. Chyba podjadę jednak od tyłu i... Bo tutaj nie wiadomo kiedy pan...
Tak, no to jak jednak pan leje troszkę, to...
O, dobra. Aktywuję rozruch.
A, jeszcze je, je, je.
A to ze, sprze ze sprzęgła... A nie, bo musi być rewers na...
Właśnie, wszystko, wszystko musi być na luzie, no nie?
Cyk. I sprzęgło, czy tak?
Ze sprzęgłem, ze sprzęgłem.
Sprzęgłem, tak samo jak...
Ja jeszcze ręczny zaciągnij, ale...
Dobra, na trójeczkę.
Wyskoczyć. O. No to już druga w tym roku Forterra H D.
Druga Forterra, tak?
Jaka wyjeżdża, wyjeżdżała, wyjeżdżała najmocniejsza i teraz yy, no już tak zajeżdżają, zajeżdżają, trzeba będzie może poczekać faktycznie, jak ten pan skończy.
A, tu też diesel? No nie. Jak ten pan skończy, tak. A pierwsza była wydana też tak w tym okresie e, teraz po żniwach, czy, czy wcześniej trochę?
Yy, jak dobrze pamiętam, w czerwcu. Jeżeli ja się nie mylę, w czerwcu wyjeżdżała.
A, czerwiec. Aha.
W czerwcu właśnie wyjeżdżała. Akurat to, to ten model, co kręciłem w Kaliszu. Jak byłem przejazdem w Kaliszu, kręciłem w tamtą Forterrę i potem do nas przyjechało, to była właśnie do nas zamówiona.
Aha.
Klient spod Kruszwicy odbierał.
Aha, spod Kruszwicy, no to też
No jest kawałek drogi. Na, ko na kołach jechał.
kawałek drogi.
Na kołach. No tu mamy ten nowy e, panel.
A no, panel sterowania oświetleniem.
I tak możemy guzikiem jednym w ogóle cały wtedy włączyć i wyłączyć. No nie, tu nam podświetla wtedy, które są włączone.
Mhm.
Na przykład on załączymy sobie w masce. E, tutaj akurat po środku nie mamy, ale te. No i załączą się wszystkie i mogą być wszystkie wtedy włączone.
No tak, tutaj po prawej stronie jest wszystko. Tak samo radyjko, klimatyzacja, szyberdach.
No kiedyś to wszystko. Tak, tak, tak. Mamy tutaj elegancko.
O, jasno, jasno. Schowek.
No już przyjechał.
Tutaj widzę schowek, tu schowek, no trochę tych schowków.
Tu jest taki dosyć sporawy.
<laughs> To jeden większy. No jakieś tam dokumenty.
No i tutaj fotel mamy też podgrzewany, także na plus jest. Są guziczki do regulacji tutaj, także w zimę można sobie podgrzać fotel.
No fotel. Mhm. Ludzie zapasy robią. To nie ma, nie ma szans <laughs> chyba na tańsze paliwo, jak się tak patrzy.
No po paliw, pa, paliw. Nie, już, już jak zaczęło drożeć, to sądzę, że nie.
<laughs> Wszyscy do pełna, do pełna, bo to na drugi dzień już plus pięć groszy, plus trzy, plus cztery.
No niestety. Na to wpływu nie mamy. Tak samo na ceny nawozów. <laughs>
Ojej, ceny nawozów też robią niemałe zamieszanie. Zobaczymy, jak to będzie, bo na razie to jest nie za ciekawie.
Na razie jest kicha.
No. Do wiosny jest nadzieja, no nie? <laughs> A wiosnę trzeba kupować po takiej cenie, jaka jest.
Zobaczymy, czy, czy się tak to utrzyma, czy...
A o ile w ogóle będzie na, ten towar, no nie? Do kupienia.
Tak. W ogóle wszystko drożeje, no tak jak tutaj mówię, na, na sklepie mamy czy coś, to ole, oleje, opony.
Aha.
Opon to w ogóle dużo jest brak.
Mhm.
Jak ktoś coś poszukuje, to też długi czas oczekiwania na wszystko. No tak samo na ciągniki, no nie?
Na maszyny też, no nie? Na maszyny.
Ile tych ciągników było z końcem roku, jak zacząłem nawet tutaj kręcić filmiki, cały plac dwadzieścia ciągników, a teraz jak wymietło wszystko, no nie?
Aha.
No wiadomo, jest trochę tych...
Ale McCormicki chyba ten. Tak, yy, lepiej, łatwo, łatwiejsza dostępność jest niż Zetorów, czy...
Znaczy w tym, w tym momencie, no to moim zdaniem dla mnie to jest takie porównywalne, bo mam...
Bo pewnie sprzedawaliście McCormicki jeszcze z tego, te, które stały na placu, tak?
Yy,
Nie, nie z tego, które w tym roku wychodziły.
yy, te z, te, z tej czwórki, z tej czwórki na razie schodziły. Ten duży to jest pokazowy, no to jest stage piątka.
Mhm.
Ten,
A Stage pięć to jest już po prostu na silnik, tak? Na, pod względem nowych...
no tam bardziej restrykcyjna norma emisji spalin, coś tam jeszcze jest dodane do, do tej stage czwórki, co była.
Aha.
Mamy cały czas AdBlue, ale jest bardziej no, restrykcyjna ta norma emisji spalin. Tam gdzieś patrzyłem kiedyś, co tam oni po, pozmieniali, ale tam silnik się nie zmienił.
Aha. <laughs> Dobry. <laughs> To jest ten dzień. <laughs>
Mieliśmy krótkie, małe cięcie, już jesteśmy z powrotem.
Podjedziemy tam.
No i będziemy tankować Forterrę, żeby klient mógł dojechać na kołach do gospodarstwa ciągnikiem. Mała kolejka się nam na stacji zrobiła, ale dotrwaliśmy. Ciągniczek na Watisie będzie tankowany. Dobra, widzimy się jeszcze w kolejnych ujęciach.
Yy, nie wiem, czy na razie ten. Chyba jeszcze nie.
No i mamy ciągniczek z powrotem na placu. Na pewno będziecie chcieli ciągnik obejrzeć w akcjach polowych. Ja mam raczej po drodze, także będziemy się tu z Markiem dogadywać do kręcenia Forterry H D podczas prac polowych. No niestety sto pięćdziesiątki, tak jak słyszeliście, jechała pod Kruszwicę, no to dla mnie jest bardzo nieekonomiczne, nieopłacalne jechać tak daleko, ciągnik nagrywać, ale tego na pewno w pracach polowych nagramy. Pług obrotowy, czwóreczka będzie w tym śmigać. No i jeszcze jakieś inne maszyny. Także czekajcie na, na filmy z prac polowych Forterrą H D. No i moi drodzy, Marek wyjeżdża z Agropolu swoim nowym nabytkiem. Forterra H D sto trzydzieści. Wiem, powtarzam się w kółko, ale ja zawsze z każdym klientem cieszę się z jego nowych nabytków.
Bo to fajne, zawsze, zawsze jest miło, no, patrzeć na kogoś szczęście. Nie lubię w ogóle w internecie, kurczę, tej zawiści, że ktoś coś kupił, ja tego nie mam. Czasami trzeba być cierpliwym i, i czekać właśnie na, na swój sprzęt, na, na dotacje i zarobić te pieniądze, żeby potem mieć swoje własne. No i że pamiętajcie o tym, że żeby nie, nie krytykować, nikogo nie hejtować, bo ktoś coś ma, bo ktoś coś kupił, bo ma więcej. Tylko bierzmy przykład z innych, że mają i dążmy do tego samego. I takim oto słowem kończę kolejny odcinek serii Rolnik Wybrał Zetora Forterrę H D sto trzydzieści. Marek już jedzie do swojego gospodarstwa. Trzymajcie się gorąco. Na razie, cześć.